Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku TikToków i w końcu jest chłodno, w końcu nie ma upału, można tutaj siedzieć i być szczęśliwym, aż chciałoby się powiedzieć.
Gdzie lato, gdzie lato?
Ale nie martwcie się tym, że jest chłodno, ponieważ przychodzę do was z nową porcją BookToka, który z pewnością sprawi, że rozgrzejecie się aż do czerwoności. Zanim zaczniemy, zachęcam do wejścia na mojego Instagrama, bo przez ludzi na Instagramie właśnie pojawił się ten odcinek, bo zadecydowali oni w ankiecie, więc jeżeli nie ma was na Instagramie, no to widzicie, że dzieją się tam rzeczy, o których nie macie bladego pojęcia. Zachęcam do subskrypcji kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie, do wspierania, jeżeli macie za dużo pieniędzy, a także przypominam, że cały czas możecie kupować moją książkę, czyli Neon Delirium. Jest to zwariowany cyberpunk przepełniony humorem i akcją, póki co zbiera dość pozytywne recenzje, co mnie bardzo cieszy. Książka jest dostępna w Empik w formie e-booka, więc zachęcam i zapraszam na kolejny odcinek. No książkary, pomóżcie, no napiszcie, jaka to jest książka, bo, bo ja nie mam pojęcia i czuję się trochę dumny z tego powodu. Najbardziej mnie tu chyba zastanawia wątek przyszywanego rodzeństwa, bo przyznacie, że to już wchodzi w trochę niebezpieczne standardy, w trochę niebezpieczne skojarzenia, w trochę niebezpieczne preferencje. Oczywiście muszą być też nielegalne wyścigi, bo wiadomo, im nielegalniej, tym lepiej. Nie wiem, napiszcie, może znacie taką książkę, może jest to wasza ulubiona książka. No pomóżcie koleżance, zakładam, że koleżance, piszcie w komentarzach, co to może być za książka.
Jego wygląd mnie szokował. Nie wiedziałam, co mam robić. Czy uciekać? Czy krzyczeć? Czy zostać?
To jest dość ciekawe, że w tych wszystkich książkach typu romanse, jakieś smuty i tak dalej, no wszystkie książki, które są teraz popularne z gatunku romantycznych young adult, zazwyczaj jest jeden typ chłopaka. W sensie zawsze to jest dosłownie ten wysoki brunet z ciemnymi oczami. I to mnie ciekawi bardzo, dlaczego to jest tak generyczne, dlaczego nie da się tam wpleść nic innego, dlaczego ci ludzie zawsze muszą wyglądać tak samo. Ja wiem, że jak coś się sprzedaje, no to, to nie można zmieniać pewniaka, nie? Ale no ludzie, jakby cokolwiek, jakakolwiek odmiana od rzeczywistości by się jednak przydała. Ja mam tylko nadzieję, że ze względu na moje włosy żadna książkara się mną nie zainteresuje, bo inaczej byłoby to dość tragiczne w skutkach, nie usłyszelibyście o mnie więcej. Prawdopodobnie zostałbym zamknięty w jakiejś piwnicy. Może dobrze, że mam zielone oczy, zielone oczy nie są ciemne, więc chyba jestem bezpieczny.
Poza tym, że jest to dosyć niemiłe wydarzenie i raczej nie życzyłbym nikomu, kto czyta książki, żeby taka mu przyszła do domu. Przypomina mi to te wszystkie książki, których koncepcja jest odrobinę inna i w których te strony są no właśnie takie, że można je na przykład wyrywać. Kojarzy mi się od razu Żuchwa Kaina, książka, z którą osobiście nie miałem do czynienia, ale chodzi w tej książce o to, że musicie posortować strony we właściwej kolejności. Jest to taka łamigłówka trochę bardziej, ale jest bardzo dużo książek, które no, wymagają właśnie albo wyrywania tych stron, albo czegoś takiego, coś w stylu zniszcz ten dziennik. Więc tak, no w przypadku normalnych książek to jest to okropne wydarzenie i raczej no, nie chcemy tego <laughs> zobaczyć nigdy. Natomiast w przypadku takich książek bardziej niekonwencjonalnych, takie strony, które są na przykład w ogóle nieposegregowane albo właśnie luźne, książki, które sprawiają, że można się nimi bawić, że można przedstawiać koncepcję. Myślę, że jest to całkiem ciekawy eksperyment i na pewno kiedyś być może z taką książką chciałbym mieć do czynienia. Też od razu przypominają mi się takie książki, ja konkretnie mówię o Star Wars, ale pewnie znacie więcej, że jest książka, która jest podzielona na różne części i na przykład, wiecie, to jest taka interaktywna książka, w której zaczynamy od jakiegoś wspólnego punktu i możemy wybrać, czyli na przykład jeżeli chcemy pójść w prawo, to mamy przejść na stronę pięćdziesiątą czwartą, jeżeli pójść w lewo, no to przejść na stronę sto trzydziestą ósmą, nie? Wiecie, o co chodzi. I to jest też takie szukanie, taka zabawa. Ogólnie bardziej mnie to nastawiło pozytywnie niż negatywnie ten TikTok, ale no nikt nie chce dostać zniszczonej książki, tak?
Rzeczy, które możesz mówić w książkach, ale nie w prawdziwym życiu, part cztery. Już mi nie uciekniesz. Nie wiem, czy w tym pomieszczeniu będzie znajdowało się okno, ale jeżeli będzie, to ja zaryzykuję ten skok. Będziesz krzyczeć moje imię dzisiaj w nocy. Krzyczeć? To ja twoje imię będę na komisariacie dzisiaj. Niegrzeczna dziewczynka. Jeden. Czy wyglądam jak Jojo Siwa? Dwa. Mamo, ja chcę do domu. Twoje serce należy do mnie. Nie ukrywam, urocze, ale moje serce należy do One Direction i do mnie. Jestem twoim panem. Trzymaj, skarpeta. Zgredek jest wolny, dziękuję!
Ogólnie z książkami jest tak, że występują tam często frazy, zdania, wyznania, jakieś sentencje, które nie do końca można przenieść do świata realnego bez tej takiej żenady wszechobecnej, tak? Często książki są przerysowane, przekoloryzowane. Książki są tworzone po to, żeby wzbudzać nas jak największe emocje i sprawiać, że no, będą po prostu ekscytujące. Zazwyczaj takie rzeczy jak
Twoje serce należy teraz do mnie!
No, no nie mówi się tego y, jakby pierwszej lepszej jednostce, a nawet jak się mówi, no to raczej nie jest to odbierane pozytywnie. Po prostu to są rzeczy, które mają jakoś podkręcić fabułę, akcję, ale no, no przyznacie, że nie są to teksty, którymi posługuje się normalna jednostka. I ja wiem, że dobre książki są raczej realistyczne, dobre książki powinny no, jakkolwiek łączyć się z naszą rzeczywistością, natomiast no dalej autor ma spore pole do popisu i no jeżeli mamy spełniać fantazję książkar, no to te fantazje muszą być kolorowe, tak? One nie mogą być nudne, przyziemne, nie może być tego wahania, nie może być tej niepewności, która się pojawia w realistycznym romansie, tylko ten romans musi być taki z płomieniem, wiecie, z werwą, z czymkolwiek tam chcecie. Ten TikTok idealnie opisuje każdą z tych książek, które tak często się pojawiają na tym kanale. Jeżeli te książki byłyby filmami na YouTubie, to wszystkie miałyby to samo w tagach. Właśnie te rzeczy, które tutaj widzicie. To są tak oklepane schematy. Schematy, które pojawiają się już w tylu książkach, że to jest praktycznie jedno i to samo. Można już tu wręcz mówić o manufakturze, a nie o pisarstwie, bo jeżeli każda książka jest taka sama, no to jest to po prostu fabryka kontentu, fabryka podniety dla nastolatków, fabryka tej taniej erotyki, fabryka tych wszystkich motywów, które czytamy po raz pięćdziesiąty i się nimi zachwycamy, jeżeli jesteśmy nastoletnią książkarą. Ja się zastanawiam, ile takich samych książek trzeba przeczytać i jakby dalej mieć na to ochotę. Ja jeżeli czytam jakąś, załóżmy, książkę o kosmosie, jakiś science fiction, takie bardziej kosmiczne, to moją pierwszą myślą po przeczytaniu takiej książki nie jest to, że kurde, ale bym sobie przeczytał kolejną, nie? Znaczy, jasne, czasami, jeżeli książka jest naprawdę dobra, no to czujemy niedosyt. Natomiast chodzi mi o to, że zazwyczaj szukamy czegoś, co pomogłoby nam się niejako zresetować i przestawić trochę mózg na inne tory, tak żeby kolejna lektura cieszyła nas bardziej przez większe zróżnicowanie, a ci ludzie czytają cały czas w kółko to samo. Jeżeli czytacie takie książki, to napiszcie, jak to jest, że czyta się w sumie w kółko o tym samym, a jednak dalej to ekscytuje.
Czy ty przypadkiem nie klniesz za dużo?
Klnę? Właśnie, że wcale kurwa nie klnę, ty matko co? Łeb mnie napierdala i tyle.
Znaczy się, że masz migrenę.
Kurwa. I to wielką jak pałac kultury.
Z przekleństwami jest tak, że ogólnie w Polsce różnie na to patrzymy. Bo z jednej strony przekleństwa są bardzo stygmatyzowane, wszyscy chcieliby wyrzucić je z języka i w ogóle najlepiej, żeby się ich pozbyć, żeby ta grupa słów nie istniała. No bo nie ukrywajmy, często są to słowa o dość brzydkiej etymologii i no mało kulturalnym wydźwięku. Natomiast z drugiej strony są to słowa jednak, które przecież funkcjonują w języku, których można normalnie używać, które często są w stanie no, podnieść jakoś wypowiedź, zmienić ją w odpowiedni sposób, nadać jej mocy, nadać jej energii. Często przekleństwa pozwalają na pokazanie charakteru danej postaci, pozwalają na pokazanie, że na przykład ona jest agresywna, że jest zła, że jest okrutna, że na przykład bardzo łatwo wpada w nerwy, że no, naprawdę jest tyle opcji, które mogą pokazać przekleństwa, że troszeczkę mam problem z tym, że w książkach młodzieżowych często przekleństwa pokazane są jedynie jako forma bycia cool, forma, która pozwala na pokazanie, że ej, patrz, on jest taki, wiecie, super bad boy, nie? Bo on, on przeklina, on potrafi powiedzieć kurwa. Ostatnio miałem do czynienia z Wiedźminem y, Sapkowskiego, bo kogo innego. I w Wiedźminie, mimo że y, to jest książka, czy raczej książki y, dosyć, y, no jednak brutalne, nie ukrywajmy, wiemy, jaki jest świat w Wiedźminie, to tam przekleństwa są mimo wszystko racjonowane i y, nie rzuca się tymi kurwami na lewo i prawo. I jeżeli już y, są takie słowa, są przekleństwa używane, to te przekleństwa naprawdę działają, naprawdę są w stanie podbić wartość wypowiedzi i nadać charakteru postaci, tak?
Ty w ogóle możesz czytać upadek literatury, przecież to jest takie gówno! Czego niby uczą cię te książki? Przecież to nic nie wnosi do twojego życia. To jest upadek literatury. No, no, trochę zawrzało w tym internecie. Oczywiście obudziłam się dwa miesiące za późno, ale co tam. Nie zliczę, ile razy już to widziałam na TikToku, Twitterze, czy nawet usłyszałam sama. Naprawdę dużo razy dostałam pytanie, czy ja coś wynoszę z tych książek. Czego uczą mnie te książki? Przecież czytam upadek literatury, co niby z tego mogę wynieść? Odpowiedź jest następująca. Nie wynoszę z tego absolutnie nic. Czytam dla rozrywki. Po prostu. A wartości wynoszę z domu. Tak jak praktycznie każdy człowiek. Tak jak uczą mnie rodzice. I większość osób się pewnie ze mną zgodzi, że czytają tylko dla rozrywki, a nie na normalizowanie i romantyzowanie toksycznych zachowań, gdzie jest w upadkach literatury. Okej, te niektóre książki naprawdę mają cringe'owe teksty, mają jakieś mądre myśli, definicje miłości w ogóle, ale dla mnie to tylko rozrywka, ponieważ wartości wynoszę z domu i nie romantyzuję żadnych toksycznych zachowań. Przykładowo Zane'a Meadowsa albo Nathaniela Shea.
To jest tylko rozrywka dla większości osób. Więc upadkiem nie jest literatura, tylko ludzie, którzy romantyzują rzeczy, które nie powinny być romantyzowane.
W ogóle to zauważyłem, że wziąłem jakby TikTok, dwa TikToki wziąłem tej samej osoby pod rząd. Mam nadzieję, że nie macie mi tego za złe, po prostu maszyna losująca tak zdecydowała. No tak, to jest ten temat, który powraca. Upadek literatury to jest taki duży afisz, który skłania nas do myślenia, że te książki to jest czyste zło na papierze. No często faktycznie te książki są obleśne, te książki są mało wartościowe, te książki nie są bynajmniej książkami, które pozwalają się czegoś nauczyć, jakoś rozwinąć. Ale dalej są to książki, dalej jest to jakaś rozrywka, dalej jest to ta popkultura, która mimo wszystko jakoś funkcjonuje, bo przede wszystkim główną rolą książek z gatunku beletrystyki jest to, że mają nam dawać rozrywkę, mają nam zajmować czas, mają nas jakoś tam mimo wszystko bawić. Więc nawet jeżeli ktoś dobrze się bawi przy upadku literatury, no to to nie jest nic złego. Też no, po raz kolejny ta definicja upadku literatury jest bardzo płynna, bo dla każdego to może być coś innego. Więc jeżeli czytacie różne szmiry, no to, to wasza wola, nie? No bawcie się. Tylko może nie porównujcie tych książek do największych klasyków literatury. Nie mówcie, że te książki są jakieś bardzo górnolotne, że są to książki, które powinny zdobywać nagrody jakieś literackie wielkie, a najlepiej to Nobla. Niech te książki pozostaną jednak w gatunku tej fikcji popularnej, fikcji młodzieżowej, ale niech one nie będą wynoszone na piedestał, bo po prostu wiemy, jaki jest warsztat tych książek i wiemy, z czym się to je. Wszystko jest dla ludzi, ale zachowajmy zdrowy rozsądek. Ale nie neguję tego, że na pewno można się dobrze bawić przy takiej książce, szczególnie jeżeli jest wyjątkowo głupia, no to wtedy można się przynajmniej pośmiać.
Dawno, dawno temu, przed kilkoma godzinami, wysoki chłopak o niskim wzroście szedł z sześcioletnią staruszką po łące pokrytej asfaltem. Był czwartek i jak na początek tygodnia przystało, chłopak szedł leżąc na ziemi w pozycji kucznej podczas czołgania do sklepu hydraulicznego po mąkę, lecz mieli tylko zielone pomarańcze. Poszedł z nimi do wujka, z którym pojechali na rowerze na basen pobiegać w górach na rękach z odważnikami. Po powrocie wchodzi wujek do windy, a tam schody. Naciska przycisk i wchodzi na górę. Czeka tam ubrany golas na boso w butach z gaśnicą i mówi, czy nie pójdą do kina na zakupy. Jest wieczór, około ósmej rano po południu, więc
Oczywiście audio klasyczne, nie wiem szczerze mówiąc skąd to jest, ale no wiadomo, użyte już wiele razy, bardzo fajna historyjka. Natomiast jeżeli chodzi o czytanie w nocy, to nie wiem jak wy, ale ja uwielbiam czytać w nocy. W sensie mi to wręcz pomaga, a nie przeszkadza. W nocy jest ciszej, w nocy jest spokojniej, jest ten klimacik.
nikt mi nie zawraca głowy, co nie? I no, w nocy jakoś według mnie się lepiej czyta. Co prawda ja nie jestem osobą, która zarywa noce, żeby czytać. Pamiętajcie, że y, przynajmniej te sześć godzin snu trzeba sobie zapewnić, żeby normalnie funkcjonować. Natomiast dla mnie taka jedenasta, dwunasta, nawet pierwsza w nocy to są bardzo dobre godziny, żeby czytać książkę. Jeżeli mam dobrą lekturę, to dlaczego nie? No ale wiadomo, ludzie są różni. Są ludzie, którzy będą wstawać bardzo wcześnie i funkcjonować w pełni o szóstej rano, a są ludzie, którzy z drugiej strony wolą siedzieć do trzeciej, bo wtedy są najbardziej produktywni, wtedy najwięcej myślą, wtedy po prostu mają największą jasność umysłu. Pamiętajcie jednak, że od książek też trzeba raz na jakiś czas odpocząć, bo jeżeli mini wam się w oczach, jeżeli litery się zlewają w jedno, no to może najwyższa pora, żeby na chwilę odłożyć te książki i porobić coś innego.
Okej, ale jakim cudem to stało się tym? Czyli o książkach, które zniszczyły nam się od samego stania na półkach. Naprawdę, to jest ta sama książka. Ale do rzeczy. Nasza czytelnia jest idealnym miejscem na lekturę, ponieważ jest to mały, przytulny pokój wypełniony po brzegi książkami z oknami, które zajmują całą ścianę. Jednak wieczorami jest tu naprawdę masa słońca, która niszczy grzbiety książek. Zauważyliśmy z Mikołajem, że szczególnie podatne na słońce są właśnie takie kolory pomarańczo, czerwone, coś w ten deseń. I teraz pokażę Wam kilka przykładów książek, które absurdalnie wyblakły. Ten sam problem z czerwonymi książkami. Vicious, Simon oraz inni Homo sapiens. Zobaczcie, widzicie te grzbiety, jakie one są blade? W porównaniu z okładkami to jest dla mnie szok. Teraz książki bardziej w żółciach, czyli Zakon Drzewa Pomarańczy. Porównajcie sobie okładki z tymi grzbietami. One są prawie białe. Do wszystkich chłopców, których kochałam, ma w zasadzie niewidoczny tytuł. Nawet ta postać przy dole już się prawie rozmazała. No i na koniec jeden wyjątek od reguły. Idziemy w trochę inną kolorystykę, czyli fiolet. Już po tym pasku można się spodziewać, co będzie na grzbiecie. Czyli jest mega blady w porównaniu z tym ślicznym kolorem, który jest na okładce. Szkoda mi tych książek, więc może to już czas zacząć używać rolet. Dajcie znać, czy wam jakieś książki zniszczyły się od samego stania.
Bardzo mnie zaciekawił ten TikTok, dlatego że nie miałem pojęcia, że książki aż tak mogą się zniszczyć wskutek promieniowania słonecznego. Jasne, wiedziałem, że no jak zostawisz coś na słońcu, większość rzeczy, no to po prostu wyblaknie. Natomiast nie myślałem, że w domu, na półce mogą się stać takie rzeczy. Aż dobrze, że ja swoje książki trzymam na takiej głębokiej, zacienionej półce, to im się nic nie stanie. Natomiast to nadało mi pewną myśl, bo wiecie, jeżeli pamiętacie Hot Wheelsy, powiedzcie, że pamiętacie Hot Wheelsy, to Hot Wheelsy miały taką serię, która zmieniała kolor w wodzie i to był straszny bajer, to był po prostu hit, ale Wyobraźcie sobie, że macie książkę, która jest w stanie zmieniać kolor okładki. Wyobraźcie to sobie. Jak na przykład macie ten napój Prime, który stosunkowo niedawno przyszedł do Polski, no to on może zmieniać kolor bodajże pod wpływem temperatury. Że tam jest biały, a w lodówce jest niebieski, jakoś tak. Poprawcie mnie, jeżeli się mylę, ale coś takiego jest. I wyobraźcie sobie, że macie jakąś książkę, nie wiem, o zimie, o lodzie, chłodzie i wkładacie ją do lodówki, jakoś tak oczywiście zabezpieczoną przed wilgocią, i ona wskutek temperatury staje się jakaś taka pokryta szronem, niebieska w ogóle, zmienia kolor na taki zamrożony. No, to jest super koncept, naprawdę. Z drugiej strony moglibyście mieć książkę, to, która właśnie pod wpływem, e, załóżmy, ciepła, albo nawet tego promieniowania słonecznego, bo przecież jak ja patrzę na grzbiet tej pierwszej książki, to ten grzbiet biały jest bardzo ładny, przynajmniej w moim skromnym zdaniu. Więc naprawdę moglibyśmy zrobić tak ciekawe książki, które mogłyby się diametralnie zmieniać, że nie wiem, może to opatentuję i będę robił takie książki, bo napiszcie, czy wam się podoba koncept okładki, którą jesteście w stanie manipulować w taki dość nieoczywisty sposób, działając na nią jakimiś środkami, czy to fizycznymi, czy to no raczej fizycznymi, bo chemicznymi. Nie no, woda to raczej, no ale wodą książka, chyba że byłaby taka gruba okładka. Wiecie, no jest dwudziesty pierwszy wiek, tak? A książki wyglądają tak samo jak w wieku osiemnastym. No, znaczy, wiadomo, jest więcej kolorów, są żywsze, bardziej starane, ale no dalej, książka ma tę samą formę, co nie wiem, że jest e-book, wiem, że jest audiobook, ale książka papierowa dalej no, nie wyróżnia się aż tak. Są malowane brzegi i tak dalej, i tak dalej, ale książka zmieniająca kolor to jest bajer, no przyznajcie, że to jest bajer. Ja bym to zrobił, napiszcie, co sądzicie. I tym normalnym akcentem, kreatywnym akcentem, niemalże z pana Robótki, kończymy dzisiejszy odcinek BookToka. Dajcie znać, co sądzicie o dzisiejszych filmach, napiszcie jakiś komentarz, subskrybujcie, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Czytajcie Neon delirium, nie wiem jak mogę was jeszcze zachęcić. Wszystkie linki do najważniejszych rzeczy znajdują się w opisie. No i zapraszam do kolejnego odcinka, który mam nadzieję pojawi się już niedługo. Tak samo jak już niedługo zmieni się to okropne tło, na które wszyscy narzekają, a przynajmniej jedna osoba. W każdym razie zmieni się to tło, będzie lepiej. Kanał przejdzie zmiany z okazji nowego roku akademickiego, który już niebawem się zbliża. Na razie.